Siemaneczko, moi mini. Ja jestem Owca, a to jest mini poradnik z YOGBOXa, więc przejdźmy od razu do rzeczy, co chcemy zrobić. Ja chcę zrobić jakieś rzeczy z diamentów. Więc wezmę sobie od razu może 20. No, mamy 26 diamentów. Ja chcę sobie zrobić diamentową zbroję. Nie podchodzę do tego, tylko podchodzę sobie do właśnie takiego wynalazku jakby i właśnie widać, co możemy zrobić. Możemy zrobić blok i cały set diamentowy. Ja sobie zrobię secik. Ojejku, oj tam. Hełmu nie potrzebuję, spodnie się przydadzą na inną okoliczność. No właśnie. I mamy zbroję. Więc to jest co innego, bo jakbyśmy patrzyli do tego, byśmy musieli ustawiać te diamenty. To jest na czas naprawdę męczące. A takie coś właśnie robi się z craftingu, to potrzebuję drewna i książki. Albo zbierzemy sobie. Dobra. Wtedy kładziemy to do craftinga. Mamy crafting. A wtedy bierzemy książkę. No i wychodzi nam table, crafting table 2, czyli przeróbka craftingu takiego zwyczajnego. Gdy mamy coś takiego, to wszystko nam inaczej wygląda, fajniej. No, więc jest przydatne, nie musimy podchodzić, tam, no, układać tego. Drugą rzeczą, którą chciałam pokazać, jest bank. Bank, wiecie chyba, do czego służy. Ja biorę sobie stak żelaza i chcę go zamienić na coś. Więc chcę go zamienić na diamenty. Wychodzi z tego, że jeden diament kosztuje 10 żelaza. No, jak widać. I chyba słyszycie moją poprawę w komputerze, laptopie dokładnie. Bo nie mam już szumów, tylko mam po prostu czysto. Mam mikrofon ze słuchawkami. No, mam nadzieję, że teraz będzie czystsze. Fajniej, lepiej mnie słychać. No. I teraz mam taką ciekawostkę, czy chcecie YOGBOX teraz, za jakiś czas, czy jutro. Jak podstawienie tego filmiku. Jak chcecie, to piszcie w komentarzach, jak nie, no to zrobię wtedy, kiedy będę chciała. No i ja się z wami żegnam. Cześć!